Smutne wyznanie Weroniki Rosati. Milczała latami. Weronika Rosati mieszka na co dzień w Los Angeles i od wielu lat stara się zasłynąć w tamtejszej branży aktorskiej. Choć na koncie ma chociażby współpracę z Alem Pacino, to w dwa tysiące trzynastym roku miała stracić szansę na zrobienie wielkiej, międzynarodowej kariery. Wszystko przez wypadek samochodowy, w wyniku którego doznała poważnego urazu. Oferty przychodziły same. I przestały przychodzić, wspomina w najnowszym wywiadzie. Przed laty Weronika Rosati związana była z Piotrem Adamczykiem. W dwa tysiące trzynastym roku para miała pod Zamościem wypadek, w którym aktorka doznała kontuzji dolnej kończyny. Rosati przeszła operację lewej nogi i poddała się długiej rehabilitacji. Przez to zdarzenie musiała zrezygnować z pracy. Jak wspomina, chodziło o duże filmy z udziałem hollywoodzkiej śmietanki aktorskiej. Weronika Rosati wspomina wypadek z dwa tysiące trzynastego roku. We wrześniu dwa tysiące trzynastego roku Weronika Rosati i Piotr Adamczyk ulegli wypadkowi. Auto kierowane przez aktora wpadło w poślizg i wjechało do rowu. Choć on sam stara się nie wracać w wywiadach do tej sytuacji, robi to od czasu do czasu jego ex. Ostatnio w rozmowie z serwisem W P Kultura artystka wprost dała do zrozumienia, że przez to niebezpieczne zdarzenie straciła szansę na zrobienie światowej kariery. Oferty przychodziły same. I przestały przychodzić, stwierdziła. Myślisz, że trochę inaczej potoczyłaby się twoja kariera, gdyby nie wypadek? Jesteś pewna? Dopytywał dziennikarz. Wiem to, bo wiem, jakie były oferty. Wiem, o czym były rozmowy. Więc tak. Jakiś serial z Sharon Stone przepadł, ale tam były bardzo duże filmy. Castingowcy sami dzwonili do nas i chcieli, wspominała ze smutkiem, po czym zasugerowała, że szczęśliwą kobietą zaczęła się czuć, gdy pod koniec dwa tysiące siedemnastego rok została mamą. Moje dziecko zwróciło mi radość życia, bo już naprawdę zwątpiłam, że na świecie jest fajnie. Był taki moment, kiedy myślałam, że ja się po prostu ze wszystkiego wycofuję.
Mam dość mediów, mam dość, w ogóle jakby nie branży, tylko tego, że nie jestem w stanie wykonywać swojego zawodu, ale moje dziecko dało mi taki zastrzyk energii nieprawdopodobny, dodała. Weronika Rosati nie wybaczyła Piotrowi Adamczykowi. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że aktorka winą obarcza swojego ówczesnego partnera. Przynajmniej tak sądzić można po przeczytaniu wpisu, jaki zamieściła dwa lata temu z okazji kolejnej rocznicy feralnego zdarzenia. Dzień mojej wielkiej, osobistej tragedii zamieniony wbrew mojej woli w medialną, mydlaną operę. Tego dnia miał miejsce wypadek samochodowy, w którym byłam pasażerką i doznałam drastycznego urazu nogi. Spędziłam miesiące unieruchomiona w szpitalu, straszono mnie amputacją, kolejne miesiące na wózku inwalidzkim i w sumie prawie dwa lata o kulach. Przeszłam kilka bolesnych operacji. Sprawa jest jasna, kierowca jechał za szybko, był pod wpływem negatywnych emocji, pozostanie to pomiędzy mną a nim, i spowodował wypadek, który okaleczył mnie na całe życie. Wszelkie medyczne opłaty związane z moim urazem nogi od lat płacę z własnej kieszeni, żeby była jasność, napisała siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pod zdjęciami zniszczonego auta.